Witam. Dzisiaj film z tych smutnych. Znaczy, film jak film, no. Przegląd indeksów z Esports Fire, Esport Fire. Także taka jest idea. Wczoraj nie było, bo się śmiesznie działo. A dzisiaj znowu robimy. Na początku Skins Monkey, strona do wymieniania swoich skinów, która oczywiście nie wlicza cen naklejek. Można sobie wejść, kupić coś i tak dalej. Zachęcam z kodem DZON korzystać. Konkurs też jest jeszcze przez 6 dni, także no kurde blade, jeżeli ktoś znajdzie spoko rzecz jakąś, no to przecież zostanie nagrodzony, nie? Więc fajny bonus do korzystania. No dobra, więc jeżeli chodzi o Esport Fire 300 graf, no to bym powiedział, że zmiana jest symboliczna, aczkolwiek jakby nie było z tendencją dosyć dobrze ukazaną. Esport Fire 300 to jest indeks zrobiony przez stronę z takich ogólnych, dosyć śmiesznych itemów, także to jest coś takiego. Poka mi tu. O. Tak by to wyglądało na ten moment. Swoją drogą dosyć podobnie do tego, nie? Co tu się wydarzyło. Ciekawe, czy mamy w tym momencie jakieś takie większe odbicie zdechłego kota na rynku. No jeżeli ten rynek dalej zacząłby lecieć w dół, w ogóle to jest ciekawe. Co jest? Od początku Esport Fire w sumie, no zbliżyliśmy się powoli do tej naprawdę nieprzyjemnej granicy, choć to jest 1 stycznia 2023, gdybyśmy mieli stan rynku, jaki był rok temu. Dosyć pozytywna informacja, jakby nie było. Jakbyśmy mieli tak szukać. Wszystkie itemy, jak widać, prezentują się w następujący sposób. Ja tu jeszcze dam do skali. I tak jest dobrze, <laughs> jak chodzi o tę skalę. Sprzed roku. No w ogóle to jest ciekawe, że to tak pokazuje. No ale w skali tej krótkoterminowej wygląda to co najmniej średnio, tak powiem, jak nie można powiedzieć, że wręcz słabo. Tak to też można nazwać. No kurde blade, jeszcze nie jesteśmy na 16 listopada, czyli na wydaniu Steam Decków, ale niebezpiecznie blisko się zbliżamy. Chociaż i tak ja tym wykresom słabo ufam, bo nie uważam, żeby one jakoś świetnie reprezentowały ten stan. Skrzynki jedne spadają, drugie skrzynki, o tak w sumie też spadają. Kolejne skrzynki pną się w górę, tak jak to wczoraj według mnie było dobrze pokazane na przykładzie skrzynki Snakebite. W ogóle pokażę wam jeszcze jedną ciekawą rzecz, to was też zainteresuje, tylko muszę znaleźć tego kurde wojownika. Chodzę tu na chwilę. A chodzę. To będzie skrzynia Clutch.
która też tutaj zrobiła coś ciekawego. Myślę, że będzie to właśnie dla Was ciekawe. Ponieważ dzisiaj zrobiła sobie ona taki wyskok, co jest interesujące, ale śmieszniejsze jest to, co zrobiła 9 grudnia, gdzie w ciągu jednej godziny sprzedało się niemal 11 tysięcy skrzynek, za to normalnie na godzinę sprzedaje się ich 1000. No powiem, że wynik kurde blade zabawny, nie? Dzisiaj 4000, popyt się umacnia i oby tak dalej, nie? Z tymi skrzynkami. Chociaż ta akurat skrzynka klacz się łapie tu, do tego wykresu, ale i tak skrzynki w dosyć ciekawy sposób się zachowują, odmienne od reszty. Agenci stanęli w miejscu. Słaby znak, nie powiem, że nie. Katowice non-holo ktoś kupił. Tutaj w sumie bez żadnego znaczenia są te rzeczy. Przechodzimy do naszych kwiatków ulubionych, czyli do Sztokholmu, który leci w dół. Nieznacznie, ale jednak notuje trochę słabsze wyniki w ostatnim czasie. Może warto gdzieś się tam zainteresować jakimś dokupieniem. Antwerp leci, kurde blade, w bardzo podobnej trajektorii. Jest to chyba procentowo troszeczkę niższy spadek niżeli Sztokholm, ale na wykresie wygląda to trochę tragicznie. Za to Sztokholm chyba od tego najniższego dołka zrobił też więcej, więc ta zmienność ogólnie na Sztokholmie była trochę wyższa niż na Antwerpie. Za to no, Antwerp ogólnie się trochę mniejszą zmiennością po prostu cechuje. No też nie dziwne, że gdzieś tam to się pojawiło. No i oby po prostu to sygnał był dla ludzi, że trzeba kurde blade coś przyłożyć, chociaż szczerze z obecnym stanem gry to bym aż taki optymistyczny do tego krótkoterminowego jednak podejścia nie był. Rio, no leci kurwa, no. I Paryż, który też nie zachowuje się w sposób najlepszy. Kurde, od najwyższego stopnia mamy ponad 10% spadku. Znaczy nie ponad, w okolicach. Tragedia. Dosłownie dramat jakiś. Kurde blade, żeby 10% stracić na indeksie w ciągu, no tak naprawdę 14 dni. W 14 dni strata na indeksie 10% to strata potężna i pytanie, czy też tutaj nie można czegoś szukać. Tym bardziej, że w sumie jak się odpali Paryż z tymi najważniejszymi naklejkami, czekajcie, no pomyślmy sobie o Paryżu. Robs do góry. Taka naklejka w stylu Apex, ostatnio raczej w tych wyższych przedziałach, nie? Naklejka pokroju Mouse raczej tańsza, ale i tak to nie jest, nie wiem, jakiś pierdolec w stylu, no, Robs, kurwa, ile ty kosztujesz? Co się z tobą dzieje? Kurwa, co jest? Co jest?
No i jakby, no kurde blade, patrzysz na ten rynek, Dexter w wyższych wahaniach, no Apex spadło z około 3 zł. No jakby, gdzie? No dobra, drop rzeczywiście minus 20% na Steamie. Oczywiście no jest jeszcze buff, nie? I to pewnie według buffa liczy, ale pytanie, czy może być taka rozbieżność między tymi dwoma rynkami, że na jednym rynku spadnie o 10 globalnie, a na jednym się utrzyma. No bo jeżeli, chociaż rzeczywiście z buffa był ostatnio odpływ, trzeba przyznać. Może to jest przez to, może w ten sposób jest to zrobione. Bo ja ogólnie takiego spadku nie widzę z rynku, naprawdę. Tym bardziej jak się popatrzy na taki Robsa. Pokaż mi tego Robsa jeszcze. Robs 2000... Ziomek. 21, dalej tyle samo. Mówiłem wam właśnie, że to kurde blade może szybko spaść. Z rynku 20 da się zrobić zlecenie. Kurde i sprzedają ci ludzie to albo wycofują te zlecenia. No kurde blade, nic tylko nie będę mówił. Nie warto tak, kurde Jezusa nadaremno wzywać. No nieźle, nieźle. Także taki jest stan rynku, widzowie. Dokładnie tak wyglądają sobie indeksiki. A broniki też spadają. Kurde, nie grają ludzie! No i się im nie dziwię, też bym nie grał w takie gówno komputerowe. No dobra, to tyle. Na razie.